Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, dwudziestego pierwszego kwietnia, czas na minutę z tarotem. Tym razem minuta z tarotem leci do Was ponownie z domku. Karta na dziś to piękna energia szóstki buław, a więc często mawiane, nazywana jest ta karta kartą zwycięstwa. Po pierwsze, cokolwiek robimy, pomimo że jesteśmy w żywiole ognia, mocno stoimy na ziemi. A więc y, doświadczamy tego, co już osiągnęliśmy. Minęliśmy tą piątkę, minęliśmy połowę drogi, a to znaczy, że teraz będziemy ugruntowywać swoje działania. Działania, nie idee, nie pomysły, nie marzenia, tylko działania. I warto pamiętać o tym, żeby zaznaczyć te momenty osiągania sukcesów, osiągania nawet tych małych celów. Dlatego szóstka buław jest często nazywana kartą zwycięstwa, bo pokonaliśmy tą piątkę, te, te trudności, które tam były po drodze i teraz zaczynamy przygotowywać się do, do kolejnych wyzwań. To jest też taka energia mocnego stania na ziemi, jak już wspomniałam. Dlatego warto, zanim um, ruszymy dalej, zanim będziemy podbijać kolejne um, światy, nazwijmy to tak, to warto właśnie ugruntować to, co już zostało osiągnięte. To jest bardzo istotne, bo dzięki temu to, stąd będziemy czerpać również siłę i energię do tego, żeby działać dalej. To jest również karta, która przypomina, że żeby zwrócić uwagę trochę bardziej, trochę bardziej szczególnie na wiadomości, które będziemy dostawać dzisiaj, bo dziś możemy je otrzymać i one mogą być naprawdę bardzo ważne, bardzo wartościowe. I one też będą może niekoniecznie od razu przełomowe, ale na pewno będą na tyle ważne i istotne, że dzięki nim będziemy właśnie możli- mieli możliwość działać w przyszłości, czyli budować tą swoją przyszłość jeszcze bardziej. My jesteśmy w talii Shadowscapes Tarot. Zwróćcie uwagę, jak ta karta wygląda. To jest karta zwycięzca, zwycięstwa. I dlatego o tej karcie się też mówi, że jest to karta pomyślności, ale nie dzięki udało się, nie dzięki, nie wiem, czemukolwiek. Dzięki naszym staraniom, dzięki naszym działaniom. Zaznaczm, zaznaczam to i dlatego warto o tym również sobie przypominać, bo absolutnie mamy być z czego dumni i to zwycięstwo to, to również energia akceptowania siebie, to również energia, która odnosi się do tego, jak my działamy, jak my czujemy albo jak chcemy się czuć i do czego dążymy. Dlatego warto, warto w ten sposób działać. Jest to, o tej karcie też się często mówi, pomyślność w grach losowych. Ja często mawiam, że jak tymi rączkami nie zarobię, to, to manna z nieba mi nie spadnie, ale warto o tym powiedzieć. Natomiast zadajmy sobie dzisiaj pytanie, to jak mogę zrealizować to, co zamierzam? Celebrować sukces, przygotować plan i dopiero ruszać do przodu. I mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się ciepło. Pa!